I stało się, że Achach, jego syn, otrzymał królestwo i panował nad ludem do końca życia. I popełnił wielką niegodziwość i doprowadzając do wielkiego rozlewu krwi, i jego życie było krótkie. I Etem, potomek Achacha, przejął królestwo, a on także czynił to, co niegodziwe. I urodził się mu syn Moron. I stało się, że Moron panował jako jego następca i on także postępował niesprawiedliwie przed Panem. I Moron spędził resztę swego życia w niewoli. Zanim wrócę do komentowania tego fragmentu z kroniki Etera, to powiem, zacytuję może, czy przytoczę myśl naszego wybitnego rodaka i pisarza sci-fi Stanisława Lema. Istnieją trzy rzeczywistości. Tak? Jedna rzeczywistość to jest rzeczywistość progresywna, to znaczy rzeczy zostawione same sobie rozwijają się, kwitną i tworzą się same. Kolejna rzeczywistość to rzeczywistość zupełnie stabilna. Rzeczy zostawione same sobie stoją w miejscu, nie zmieniają się w ogóle. I jest jeszcze trzecia, taka bardziej katastroficzna, gdzie rzeczy zostawione same sobie bez opieki niszczeją, psują się, w końcu zapadają w chaos, totalny chaos. Nasza rzeczywistość, w której my żyjemy, bardziej przypomina tę. A na pewno tak wyglądają nasze życia. Jak zacząłem tak czytać tutaj dzisiejszy fragment z Księgi Mormona, to za mną był, poza tym budynkiem widać było ten, który stoi za nim. Wielki, piękny, okazały i taki zadbany. Póki co <laughs> życzę mieszkańcom jak najlepiej. Nasze życie pozostawione sobie same się psuje, niszczeje. Tak? No i właśnie tak, kiedy zapominamy o Bożych przykazaniach, czytaj, zapominamy o sobie, to kończymy tak jak <laughs> niefortunny król Moron, jego ojciec i jego dziadek. Tak? Najpierw dziadek, potem ojciec, a potem sam syn i sam syn kończy w niewoli. Bo w końcu rzeczywistość, poddani są tego symbolem, sprzysięga się przeciwko niemu. Tak. Dlaczego warto o siebie dbać? Dlatego, żeby jak najwięcej mieć wpływu na własne życie. Księga Mormona gdzie indziej przypomina, nigdy nie pokładaj ufności w człowieku i w ramionach cielesnych nie szukaj swej siły. Księga Mormona wielokrotnie wzywa do pamiętania i o zadbania o samego siebie, o swoje podwórko. Cześć, na razie, trzymajcie, hej, hej.